Cały zaś świat leży w mocy złego. Pierwszy list świętego Jana, piąty rozdział. Każdy niech będzie poddany władzom sprawującym rządy nad innymi. Nie ma bowiem władzy, która by nie pochodziła od Boga, a te, które są, zostały ustanowione przez Boga. List do Rzymian, trzynasty rozdział. Bracia i siostry, ludzie dziś podważają autorytety. Różne autorytety. I to pod przykrywką wolności osobistej i praw jednostki. Nie chcą słuchać autorytetów, chcą, żeby rzeczy były według ich widzimisię. Mówi się o wychowaniu antyautorytatywnym. Ale bez autorytetu byłby w świecie chaos. Tak w rodzinie, w relacjach międzyludzkich, jak też w narodzie czy między narodami. Biblia przedstawia nam autorytet Boga. On nie jest jak człowiek, niestały, nie postępuje egoistycznie, nie jest arogancki. Bóg jest święty, nie ma w nim niczego nieczystego. Bóg jest Bogiem, przewyższa człowieka, nie ulega różnym trendom. Ale Bóg jest też miłością i w niej tkwi Jego autorytet, Jego wywyższenie. Nasze sumienie prowadzi nas do tego, by podporządkować się autorytetowi Boga, Jego woli, podporządkować się Jemu w bojaźni. W tym podporządkowaniu realizujemy naszą godność jako ludzi. Apostoł wzywa do posłuszeństwa wobec instytucji, struktur, urzędów. Ich autorytet pochodzi od Boga. Tak naucza Boże Słowo. Jezus Chrystus podporządkował się Bogu Ojcu, podporządkował się strukturom ludzkim i dlatego przyniósł w ofierze swe życie, umierając na haniebnym krzyżu. On przynosi nam odpuszczenie naszego nieposłuszeństwa, naszego buntu przeciw Niemu i przeciw dalszym autorytetom. Jezus uczynił to z miłości względem nas, względem mnie i Ciebie. On jest źródłem dobra dla wszystkich ludzi i w dniu dzisiejszym. Amen.